Nie było mrozu, pogoda dopisała i dopisali warszawiacy. Tłumy były ogromne. Inauguracja świątecznej iluminacji stolicy stała się już tradycją, momentem oczekiwanym nie tylko przez najmłodszych. W tym roku wśród wielu atrakcji na scenie pojawił się zespół Mazowsze. Inspirujące jest to, że wśród przybywających tego wieczoru na Trakt Królewski było wielu turystów. Warszawa nie na darmo znalazła się, według brytyjskiego dziennika The Sun, na 5. miejscu wśród miast, które należy odwiedzić w okresie przedświątecznym. Nie zabrakło też prawdziwego Mikołaja.
Gdzie jest ta kometa?
Nad choinką.
To był moment kulminacyjny. Rozświetlenie 27-metrowej choinki. Prezentowała się wspaniale. A potem przygotowywano się do parady. Krakowskim Przedmieściem i Nowym Światem ruszyły, no może nie sanie, ale równie efektowna kawalkada pojazdów. Były prezenty, własnoręcznie malowane pierniki i wiele, wiele radości.